Witam w kolejnym odcinku Współpracy w StarCrafcie.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Dzisiaj gramy na wysokim, normalną rozgrywkę.
Ta placówka czyścicieli przetwarzała kiedyś osobowości wojowników na SI, ale zamknięto ją po incydencie z taldarimskim więźniem. Jego SI zainfekowała wiele z naszych systemów i będę potrzebować waszego wsparcia, aby je oczyścić.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Wcześniej próbowałem podjąć próbę nagrania rozgrywki na mutatorze. Niestety się nie udało, bo trafiłem na sojuszników, którzy nic nie byli w stanie zrobić. A bez pomocy samymi stalkerami, bo grałem z Orakulem, nie byłem w sumie w stanie nic zdziałać na bycie zalanym masą tak wcześnie. Nawet na normalnym poziomie trudności. Tak więc ostatecznie zdecydowałem się na zagranie na wysokim poziomie trudności i normalną rozgrywkę.
Niewystarczająca ilość minerałów.
A nie mam dzisiaj sił na nagranie kampanii. Stąd też właściwie kooperację. Dobra.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Odzyskałam kontrolę nad tym terminalem bezpieczeństwa, ale zostały jeszcze inne.
Dobra. Nasz tutaj kolega sobie radzi.
Taldarim zmodyfikował holograficzne siły bezpieczeństwa, aby przypominały wojowników, z którymi walczył za życia.
Wróg zmobilizował oddziały. Powinniśmy je przechwycić.
Dobra.
Ulepszenie zakończone.
To też już są wymaksowane. Wykorzystam, że on tutaj oczyścił to i sobie od razu zajmę.
Niedługo będę musiała skierować się do kolejnego terminalu bezpieczeństwa. Poczyńcie przygotowania.
Musimy trzymać się blisko, aby zapewnić jego przetrwanie.
Przemieszczam się.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Jeszcze 150. I tu stawię. Żeby ten tumor usunąć.
Uzyskuję dostęp do terminalu bezpieczeństwa. Rozpoczynam resetowanie danych.
Dobra. Kolejny pylon.
Potrzebuję wsparcia. Systemy obronne zostały aktywowane przeciwko mnie.
Dobra. Dobra, tutaj już wszystko idzie dobrze. Ja dorobię sobie oba pylon.
Baza jest atakowana.
Aktywuję zagięcie czasoprzestrzeni. Powinno znacznie zwiększyć efektywność naszych budowli.
Odzyskiwanie ukończone w połowie.
Niewystarczająca ilość minerałów. Niewystarczająca ilość minerałów. Twoi sojusznicy. Baza jest atakowana.
Wieże zaporowe placówki kiedyś zapewniały nam bezpieczeństwo. Ale jeśli teraz nie zatrzymacie jednej z nich, nie będę mogła kontynuować. Ataki wieży tymczasowo wyłączyły moje systemy. Wróg atakuje. Mój system transportowy nie posiada osłon.
Twoi sojusznicy walczą.
Dobra. Postawmy jeszcze z tej strony obronę.
Nadpisałam już 3/4 zmian wprowadzonych przez Taldarima. Trzymajcie się.
Dobra, zostawię jeszcze działko.
Nie mogę kontynuować z powodu ingerencji wieży.
Dobra. Jeszcze jeden.
Baza jest atakowana.
Wieża zniszczona. Doskonale. Oby tak dalej.
Integralność systemu zweryfikowana. Terminal zabezpieczony.
To już wszystko sprawnie. Ulepszę to. To się też w sumie przyda, w razie czego. Na chwilę się cofnę i dobuduję pozostałe brakujące budynki. Tak profilaktycznie. Po jednym, żeby było.
Twoi sojusznicy walczą.
A w sensie mogę włócznie ulepszyć w tym czasie. Teraz zmierzymy powoli do góry.
Zaraz wyruszam do trzeciego terminalu.
Poczekam, aż oczyści drogę. I ruszę za nim.
Badania zakończone.
Transport w drodze.
Chyba że poboczny będzie chciał pierw.
Nasz wróg nadciąga. Przygotujcie się do obrony.
Dobra.
Twoi sojusznicy walczą. Badania. Twoi sojusznicy walczą.
Jestem atakowana. Proszę o pomoc. Choć Taldarim nie ustępuje w staraniach, to jeszcze nie zdobył dostępu do tego rdzenia danych. Jeśli macie czas, uratujcie proszę znajdujące się tam osobowości. Jestem atakowana. Proszę o pomoc.
To niech się tutaj robi.
Aktywuję zagięcie czasoprzestrzeni. Powinno znacznie zwiększyć efektywność naszych...
Tej osobowości już nic nie zagrozi.
Badania zakończone.
Kurde, zniszczyli mi próbnik.
Twoi sojusznicy. Baza twoich sojuszników jest oblężona.
Co za ulga. Kolejna osobowość uratowana.
Muszę go.
Mój system transportowy zaraz ulegnie zniszczeniu. Na szczęście wszystkie osobowości z rdzeni danych są zachowane. Analizuję uszkodzone dane bezpieczeństwa. Bądźcie w gotowości. Taldarim sądzi, że zdoła mnie zniszczyć. Wyprowadźcie go z błędu.
Trzeba pozostawić z powrotem więcej obrony.
Tu będzie też wieża.
Wykrywam kolejną wieżę zaporową. Ataki wieży zatrzymały pracę systemów. System transportowy jest bliski awarii.
Cholera.
Wieża przestała prowadzić ogień. Dobrze, że choć jedna rzecz się udała. Przejmowanie systemów ukończone w połowie. Staram się.
Dobra.
Zalecam wyeliminowanie tej wieży zaporowej. Szybko.
To wszystko idzie. Dobra, możemy ulepszyć sobie wieżę.
Wieża zaporowa zneutralizowana.
To się jeszcze przyda, to się... W sumie wszystko wezmę.
Baza jest atakowana.
Wierzcie lub nie, ale niedługo skończę. Dane zabezpieczone. Terminal bezpieczeństwa naprawiony.
Dobra. Zostawię w sumie sobie parę bram. Profilaktycznie.
Badania zakończone. Twoi sojusznicy walczą. Twoi sojusznicy walczą. Ulepszenie zakończone.
Uwaga! Niedługo skieruję się do kolejnej lokalizacji.
Nerazimowie, unicestwijcie każdego, kto mu zagrozi.
Dobra, więcej baterii.
Kieruję się do następnego terminalu.
Twoi sojusznicy walczą. Ulepszenie zakończone. Ulepszenie zakończone. Twoi sojusznicy walczą.
Lecimy dalej.
Przygotujcie się, siły wroga zmierzają do naszej bazy.
Gdzie jest tak dużo obrony już wszędzie poustawianej przeze
Baza jest zakończone.
Nasz wróg korzysta z technologii maskowania.
mnie, że...
Będziemy potrzebować wykrywaczy.
Rozpoczynam przywracanie danych bezpieczeństwa. Przewidywany długi czas oczekiwania.
Zakończone.
Dobra.
Baza jest atakowana.
Na moje pozycje zostały wysłane wrogie siły. Potrzebuję pomocy. Wróg aktywował wieżę zaporową.
Aktywuję zagięcie czasoprzestrzeni. Powinno znacznie zwiększyć efektywność naszych budowli.
Badania zakończone. Ulepszenie zakończone. Ulepszenie. Badania zakończone.
Przynajmniej się trochę naprawił. Moduł transportowy.
Twoi sojusznicy walczą.
Wieża przestała prowadzić ogień. Dobrze, że choć jedna rzecz się udała. Odzyskałam 50% kontroli nad naszymi systemami, ale nie było łatwo. Wróg aktywował wieżę zaporową.
Dobra, więcej.
Twoi sojusznicy walczą. Baza jest atakowana.
Cholera.
Baza jest atakowana.
Muszę kolejnego.
Systemy uszkodzone już tylko w 25%.
Baza jest
Zalecam wyeliminowanie tej wieży zaporowej. Szybko. Ataki wieży tymczasowo wyłączyły moje systemy. Wieża zaporowa zneutralizowana.
Przejedź tędy.
Baza jest atakowana.
Wieża zniszczona. Doskonale. Oby tak dalej. Pomimo przeciwieństw udało się w pełni zresetować terminal.
Dobra.
Wytyczam trasę do ostatniego terminalu. Bądźcie w gotowości.
Dobra.
Twoi sojusznicy walczą.
Transport ruszył. W tym rdzeniu danych znajdują się kolejne osobowości. Postarajcie się je zdobyć, zanim zrobi to wróg.
Dobra.
Twoi sojusznicy walczą. Baza jest atakowana.
Ten czyściciel jest bezpieczny.
Sojusznicy walczą.
Dobra. Pora dostawić z powrotem tutaj parę
Twoi sojusznicy walczą.
wieżyczek.
Niewystarczająca ilość.
O, minerały się skończyły.
Ochroniliście kolejnego z mych pobratymców.
Twoi sojusznicy walczą.
Aktywuję zagięcie czasoprzestrzeni.
Dzięki wam osobowości tych wojowników są bezpieczne.
Za mało energii. Niewystarczająca ilość minerałów.
Przywracam protokoły bezpieczeństwa. Wymagana cierpliwość. Potrzebuję wsparcia. Systemy obronne zostały aktywowane przeciwko mnie. Wykrywam kolejną wieżę zaporową.
Twoi sojusznicy energii.
Nie mogę kontynuować z powodu ingerencji wieży.
Okej.
Uwaga! Odniosłam krytyczne obrażenia.
Energii. Twoi sojusznicy walczą. Za mało energii. Twoi sojusznicy walczą.
System transportowy jest bliski awarii.
Dobra.
Twoi sojusznicy.
Ataki wieży zatrzymały pracę systemów. Mój system transportowy zaraz ulegnie zniszczeniu.
Cholera.
Nasz pylon jest atakowany.
Baza twoich sojuszników jest oblężona. Twoi sojusznicy walczą.
Uwaga! Odniosłam krytyczne obrażenia. System transportowy jest bliski awarii.
Nie, nie udało się.
Zbiegły Taldarim zyskał całkowitą kontrolę. Nie ma już nadziei. Musimy opuścić placówkę.
Dobra, ale już tyle prób dzisiaj podjąłem nagrania odcinka, że udało się wygrać, że ja już odpuszczam, wrzucę to, co się teraz udało. Tak więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.